Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Powiedz mi taką pierwszą rzecz, czemu najczęściej brakuje nam w życiu czasu?
Hmm. Powodów może być tak naprawdę wiele i jasne, jednym z nich może być kiepska organizacja, co często jest używane tak naprawdę jako taki powód numer jeden. O, jakbyś lepiej poukładał sobie plan dnia lub jakbyś lepiej poukładała sobie plan dnia, to byś na pewno na wszystko znalazła czas. I ja się z tym zgadzam, ale tylko po części. Dlatego też, że każda sytuacja jest inna i powiedzenie na przykład matce trójki dzieci, że wszystko jest kwestią organizacji, no uważam, jest ogromnym uproszczeniem i, i tutaj nie zawsze tylko i wyłącznie ta organizacja no, gra rolę. Natomiast tak, w wielu przypadkach brak jakiegokolwiek planu, brak tak naprawdę świadomości, co my chcemy zrobić z naszym czasem, automatycznie oznacza brak czasu, dlatego że wypełniamy go zadaniami, które no, mamy obecnie przed sobą, czyli stosujemy prawo Parkinsona. Dane zadanie zajmuje dokładnie tyle czasu, na ile mu pozwolimy. No i to jest, myślę, taki główny powód, że jeśli nie do końca wiemy, co my z tym czasem chcemy zrobić, to rzeczy, które nam są wrzucane, będą realizowane zamiast tego, co my tak naprawdę chcemy robić, zamiast takich naszych świadomych decyzji i zamiast realizowania naszych własnych celów.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.